Siemaneczko, witam Was na nowym materiale. A w dniu dzisiejszym chciałbym się troszeczkę odnieść do Waszych komentarzy pod ostatnim filmem. E, dosyć mocno komentowaliście ten film i wiele rzeczy Wam się nie podoba, jeśli chodzi o na przykład ceny wyścigów, czy tam ultramaratonów, e, zaangażowanie organizatorów, czy po prostu nie widzicie sensu w płaceniu za coś takiego. Dlatego zapraszam na materiał. Jeśli chodzi o pierwszy temat, czyli po co nam w ogóle te wyścigi? E, chciałbym to omówić na swoim przykładzie, jak to mniej więcej wygląda. Ja już w ogóle interesowałem się ultramaratonami kilka lat wcześniej, nawet jak jeszcze nie jeździłem na rowerze. Oglądałem na YouTubie relacje, nie mając roweru. Tak to się tak naprawdę wszystko u mnie zaczęło. Zapisuję się na wyścigi, dlatego że gdybym miał sam pojechać w te miejsca, w których są one organizowane, to bym pewnie nigdy nie pojechał. Na przykład byłem w tym roku na Ultra Duchu Puszczy, czyli Podlasie. Obstawiam, że gdybym się nie zapisał na ten wyścig, na sto procent bym tam nie pojechał, żeby po prostu sobie pojeździć i zbadać ten teren. Dla mnie jest to motywacja, taki wyścig, bo wiadomo, no musisz opłacić go, dlatego raczej już pojedziesz, bo nie chciałbyś, żeby ci przepadła kasa. A jak sam byś, powiedzmy, miał jechać bez żadnego wyścigu, to wystarczy, że coś się wydarzy, typu zła pogoda, no i już nie pojedziesz, bo stwierdzisz, że ci się nie chce jeździć w deszczu. Kolejna rzecz to traktuję tego typu wyścigi jako takie miejsce do sprawdzenia się, do zobaczenia, jak mi pójdzie.
Sprawdzenia po prostu aktualnej formy. Oczywiście te na takich krótkich dystansach typu sto pięćdziesiąt, no może dwieście kilometrów nie są jakimś wielkim wyzwaniem, ale już takie pięćsetki naprawdę dają ostro w kość. Nie wspominając już o większych dystansach, jak tysiąc dwieście w przypadku Wisły. Można również spotkać na takich imprezach bardzo dużo ludzi, też takich zapaleńców jak my sami. Można miło czas spędzić, porozmawiać, wymienić się doświadczeniami, przy okazji pochillować. No głównie tutaj mi chodzi o może o metę, kiedy jest ten czas, żeby sobie posiedzieć z piwkiem na leżaczku. Dochodzi też taka nutka rywalizacji, no wiecie, jest jakaś tam grupa ludzi, są miejsca, czasy. Mnie to troszeczkę w pewien sposób rajcuje, ale nie aż tak bardzo. Przynajmniej tak ostatnio było w ostatnich latach. Teraz bardziej i dlatego w przyszłym roku, jak pewnie większość osób tutaj wie, jeśli wszystko dobrze pójdzie, to będę chciał się troszeczkę pościgać. Swoją drogą e, większość tych e, teraz wyścigów, ultramaratonów e, ma te krótsze trasy i idzie to tak w kierunku mniej więcej racingu, czyli takiego ścigania się. E, bardzo dużo, coraz więcej osób startuje na tego typu dystansach. Już po kilkaset osób potrafi być na stu, stu pięćdziesięciu kilometrach czy dwustu pięćdziesięciu w przypadku na przykład takiej Robinsonady. Taka ciekawostka, w tamtym roku jak byłem na Robinsonadzie Mazowieckiej, robiłem ten najdłuższy dystans, czyli pięćset kilometrów trasy pomarańczową. Jechał też wtedy na tej trasie Przemysław. To wiecie, ile osób było? trzydzieści, nie wiem, pięć, sześć, coś tego typu. Między trzydzieści a czterdzieści. Nawet nie czułem się wtedy, jakbym był na wyścigu. I właśnie dlatego jeżdżę na te wydarzenia, żeby troszeczkę odpocząć od dnia codziennego, od obowiązków, pochillować, porozmawiać z ludźmi, w pewien sposób się pościgać. To mi się właśnie w tym wszystkim podoba. Oczywiście, jeśli chodzi o ceny wyścigów, to już inny temat. Wielu z Was tutaj krytykuje trochę te ceny, e, które narzucają organizatorzy.
Ale w większości wypadków też nie macie świadomości mniej więcej, jakie to są też koszta. Ja ostatnio rozmawiałem z pewnym organizatorem, już nieważne z kim, ale naprawdę dużych imprez. I na przykład przejazd przez nadleśnictwa kosztuje kilkadziesiąt złotych za osobę. Wypożyczenie trackerów również kilkadziesiąt złotych. Trackery tak naprawdę tylko nieliczni mają. Z tego co słyszałem, to panowie Pachulscy mają swoje kupione. No ale te akurat ich trackery to straszne dziadostwo. Ja na dwa występy u nich dwa razy miałem problemy z tymi trackerami. No ale oni nie muszą płacić za wynajem. Może prędzej za serwisowanie ich, ale nie wiem, czy to robią, to w ogóle nie jest sprawdzane przed wydawaniem chyba. Jakieś pit stopy, cała ta organizacja, start, meta, no są koszta naprawdę. E, jeszcze są takie rzeczy, o których nawet zapewne nie mamy pojęcia. Dlatego ceny poniżej dwustu złotych za jakieś wyścigi tych największych graczy raczej są niemożliwe naprawdę, bo to by im się po prostu nie spinało. E, tutaj trzeba liczyć trzysta czterysta złotych, a nawet więcej pewnie w kolejnych latach, bo wiadomo, no wszystko jednak drożeje, też zarabiamy więcej. Minimalna krajowa też rośnie z roku na rok. Obstawiam po prostu, że te ceny będą jednak rosły w górę, ale mam też nadzieję, że może jednak tendencja będzie spadkowa, bo tych imprez coraz więcej się zaczyna pojawiać. W sezonie takim wyścigowym, czyli no czerwiec, lipiec, sierpień, tych imprez jest tyle, że podczas takiego jednego weekendu jest ich kilka, może nawet kilkanaście, nie, może kilkanaście to nie, ale kilka w całej Polsce jest. Jest czym po prostu wybierać, dlatego też jest duża konkurencja na rynku, coraz większa. Tutaj zauważyłem, że niektórzy starają się tutaj jakieś nowe rzeczy wprowadzać do tych swoich ultramaratonów, nowe trasy i tak dalej, żeby nie nudziły się zawodnikom i żeby było coś po prostu nowego bądź innowacyjnego. Organizator też by chciał coś zarobić. Pamiętajcie, że nie robi tego też charytatywnie. Ja oczywiście tutaj nie bronię nikogo, ale chcę wam tylko pokazać, jak to wszystko wygląda. Piszecie również, że zaangażowanie organizatorów jest zbyt małe. No i rzeczywiście czasami tak jest. Na jednej imprezie będzie lepiej, na drugiej gorzej. Mi się też nieraz zdarzyło, że miałem jakiś problem. Pisałem do organizatora na Instagramie, na Facebooku, na Messengerze. Zero odpowiedzi, kompletnie. Nie, nie mogłem uzyskać po prostu żadnej pomocy. Już nie wspominając też o jakichś tam innych tematach. Dlatego rozumiem wasze rozgoryczenie, że jest drogo, że nie zawsze ten wyścig spełnia wasze oczekiwania. No, u mnie też jest podobnie. Czasami też tak właśnie bywa, ale z reguły jest pozytywnie, patrząc tak ogólnikowo na ten temat. Jak ktoś po prostu uważa, że ceny są za wysokie za te wyścigi, no to najlepiej, tak jak mówiłem, szukać może gdzieś w swoim rodzinnym mieście występu, żeby zminimalizować te koszty, albo po prostu nie jeździć. I jak komuś pasuje jazda samemu po traku, który sobie możecie ściągnąć ze strony organizatora, to jak najbardziej też tak możecie robić. No przecież kurczę, jak wam to pasuje, to spoko. No ja akurat jestem takim człowiekiem, że no nie mam tak motywacji, no jakoś mnie to tak bardzo nie bawi, nie czuję tego jakiegoś, nie czuję tego vibe'u. Wiecie, o co mi chodzi. Jak jeszcze ktoś z was nie jeździł ultramaratonów czy wyścigu, to jeszcze wiecie, co jest z tym fajne? Ten moment, kiedy dojeżdżacie na metę, kiedy ten dystans, krótki czy długi, jest już za wami, macie taką euforię, takie naprawdę zadowolenie, jesteście szczęśliwi, że wam się to udało, że przejechaliście, że po prostu daliście radę. To uczucie też bardzo lubię akurat. Ten wjazd na metę. I to by było chyba na tyle. Straszna lampa dzisiaj, gorąco. Aż po tych weekendowych ulewach. Nie do pomyślenia. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejne materiały. Yo!